Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Brawl Starsa i oficjalnie mamy event z Godzillą i samo to, że w klubie już mamy naszego, nasze rozbijacze tutaj jaj, generalnie Godzilla rozbijacze jaj, ale naszego widzowie hyper, hypercharge skina do baza. I tutaj chodzi o to, że jak zdobędziemy tysiąc dwieście pięćdziesiąt jajek, mamy już sześćdziesiąt sześć, bardzo dobrze widzowie, bardzo dobrze, lecimy do przodu, teraz ja się też dołączam, no bo aktualnie dzisiaj widzowie zagramy sobie o te jajka tutaj, bo są też codzienne jajka do zdobycia. Pamiętajcie widzowie, żeby wbić na eneba kropka p l, jeżeli szukacie tańszych gier albo tańszych doładowań do gier. Wszystkie linki macie w opisie. Są też do zdobycia w nowym trybie Godzilla Miejska Zadyma, który oczywiście sobie zagramy. I tu mamy dostępne przez trzy dni dwadzieścia godzin. Ogólnie event trwa dwadzieścia dni, więc pewnie będzie tak, że te jajka zbieramy co te trzy dni, tak mi się wydaje. Więc łącznie sześć jaj z tego trybu co trzy dni. Jeżeli dobrze widzowie... Wiecie, jeżeli dobrze to rozumiem, bo jeszcze dopiero pierwszy raz będę grał, także jeszcze dokładnie nie wiem. A jeżeli chodzi widzowie o Squad Buster, no to naprawdę ładnie tutaj nabijamy. Patrzcie, mamy już normalnie mm, ikonkę, dwadzieścia milionów dostaniemy Star Dropa i tu widzowie dostaniemy właśnie mm, do Shelly skina, także naprawdę mega się opłaca, opłaca zarejestrować widzowie teraz aktualnie na sklepie Play, żeby później globalnie jak wyjdzie, czyli dwudziestego dziewiątego maja, żeby sobie pogrywać, tak tylko przypominam. I teraz tak, my mamy widzowie, miałem zrobić coś takiego, że wchodzimy do sklepu i pierwszą rzecz, jaką w ogóle zrobimy, no to będą potworne jaja, widzowie, tak jeden zestaw sobie wezmę, bo ogólnie była darmowa nagroda, sto kredytów, bardzo fajnie. I teraz tak, mamy jajca, szansa na nagrodę. No i tutaj mamy oczywiście te szanse na nagrodę, mamy widzowie na Rare, na Epic, na Mythica, na Legendary i tak dalej. Także generalnie no, chcemy oczywiście Legendary skinka, nie? Tylko zobaczymy, co wypadnie. Zostawcie łapkę w górę, widzowie, zostawcie suba z dzwonem i wbijajcie na Discorda oczywiście na losowanie na skinki. Także widzowie, macie link w opisie do Discorda. No i siedemdziesiąt dziewięć klejnotów. No wydamy, wydamy po to widzowie, żeby jak najwięcej tych jaj tutaj tnij. Okej, to ja mam tak, ło, ja mam tak przycinać. Bardzo rzadki od razu. dwieście monet. Kolejne jajo, widzowie, pum, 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 pum. Bardzo rzadki, epicki. No, tutaj coś lepszego, widzowie. Mamy jakąś śmieszną... Jakiś śmieszny spray tak totalnie. Dobra, rzadki, cyk, cyk, cyk. Tniemy, tniemy. Epicki znowu. Dobra, bardzo ładnie. Na epickim mamy takiego robota. Okej, dziwne to jest, nie wiem dokładnie. Ja zawsze zapominam, jak to nazywać. Czy to są spraye, czy ikonki. No w każdym razie... O, mityk widzowie, mityk, dobra. I z mityczka mamy nowego skina. Streetwearowa Max. Okej, no to wyposażmy sobie. Nie jest to skin, którego bym chciał, bo jednak... O! Mamy pierwszą mutację, mamy pierwszą mutację, widzowie. Mamy mutację do Rosy, okej. I teraz ona będzie dostępna, jak będziemy grali tryby z tym znaczkiem. Ale fajnie, widzowie. Dobra, czyli od razu mamy mutację. I ta mutacja działa też na miejskiej zadymie Godzilli, dlatego weźmiemy Rosę w takim razie i zagramy. Mamy też tutaj na zbiorach klejnotów, jak gracie o pucharki albo knockout i wtedy też tutaj działają mutacje, jeżeli jakieś macie. Ja mam, widzowie, do Rosy i teraz tak, skoro mam do Rosy, to ulepszymy też jej poziom tutaj. No niestety nie mogę zbyt wiele tutaj zrobić. Życiodajna flora, kolczaste rękawice. No troszkę tutaj Wrogie zarośle. Chyba to dostałem net za darmo, tak szczerze. Wszyscy przeciwnicy ukrywający się w zaroślach otrzymują dwieście czterdzieści osiem punktów obrażeń. A, i spowolnienia. I to fajne jest akurat. No dobra, to ona zmutowała. I mutacja trwa dwadzieścia dni, dwadzieścia godzin. Rosa przywołuje krzaki wokół siebie podczas używania mocnego materiału. Mocny materiał? A, to chodzi o ulta. Dobra, fajnie. Czyli to jest jej mutacja, plus zmutowane jednostki są szybsze ogólnie. Patrzcie, jaka zmutowana, co jest? Ja mam ją na małym poziomie, ale skoro to ona nam zmutowała, widzowie, to oczywiście ciśniemy, zobaczymy, jak dobrze nam pójdzie. Mamy jakąś nowość. Jaką nowość? Już odebrałem tą mutację, o co chodzi. Więc tak, mamy, widzowie, tutaj mutację, znaleziono jeden na czterdzieści na aktualnie Rosę. Tutaj mamy w ogóle, widzowie, kolczasty granat Spike'a dzieli się na więcej pocisków. W ogóle patrzcie, do Franka. Frank jest szybszy, ma więcej punktów życia, a cios jego młotem nie niszczy ściany. Ta, niszczy, niszczy ściany, także widzowie grubo. No nie wiem, co tam mam odebrać. Ja tam, co ja mam tam do odebrania, co jest? Dobra, widzowie, nowa odznaka ze Squad Buster, pył, dobra, taki czarodziej tutaj potężny. No jeszcze w Squad Buster nie grałem. Kwestia jest taka, że chcę zagrać w momencie, kiedy to wyjdzie globalnie i wtedy widzowie będziemy grali i też będę prawdopodobnie miał swój kod w sklepie, ale tylko w Squad Buster, bo dają tak na chwilę kodzik. Ja jeszcze, widzowie, nie jestem super twórcą, więc w Brawl Starsie nie ma, no ale w Squad Buster będziecie mogli użyć. Dobra, więc mamy złoty tydzień i widzowie, tutaj mamy Kitsune Lola, bardzo ładna, więc fajnie by było też wziąć, ale dobra, my zagramy, w końcu zagrajmy, zobaczmy, jak to w ogóle działa. Bo tutaj się zdobywa, znaczy bije się z ludźmi chyba i zdobywa się jakieś tokeny, żeby się przemienić w Godzillę albo Mecha Godzillę. Nie wiem dokładnie, jak to działa, widzowie, ale zaraz sobie obczaimy. Dobra, ciśniemy. O, już ktoś Godzillą jest. Siema, panie Godzilla. I co, my tutaj bronimy przed Godzillą, plus możemy sami zamienić się w Godzillę. Dobra, czaję. Oczywiście jesteśmy zmutowani, dlatego nam tutaj pójdzie troszkę łatwiej. Patrzcie, jaki zarośla zrobiłem. Dobra. Ej, fajne, co to w ogóle jest? To dziesięć tysięcy? To nasze, to nasze, dobra, to my bijemy to. Czy to trzeba Godzillą bić? Nie, my też to możemy bić. Dobra, to ciśniemy, widzowie. Ciśniemy, ciśniemy, zbijamy im to. Czyli możemy jako zwykły, zwykły brawler, zwykły zadymiarz rozwalać ich miasto i wtedy wygramy, albo możemy też, widzowie, rozwalać... Co w ogóle mój gadżet dawał? Zapomniałem, tak szczerze. Serio, zapomniałem. W ogóle zostawiłem tam krzaki, co jest? Dobra, bierzemy Godzillę, Godzillę, Godzillę. Widzowie, ja jestem Godzillą normalnie. Patrzcie, co się dzieje. Nie, zostaw to, gościu, zostaw to. Uciekaj mi stąd, uciekaj mi stąd. Nie będzie tak, nie będzie. Gryziemy ją, widzowie, gryziemy. Dawaj, gryź ją, gryź ją, gryź ją, Godzilla. Gdzie ona jest? Uciekła gdzieś, widzowie. Ja nie mogę, no Godzilla, dawaj. Ej, co ta Godzilla taka słaba jakaś? O, dobra, nieważne, widzowie. Jednak dość mocno przywaliła. Co robi ult w ogóle? O, tak, wow! Smaży! Takim smażeniem wali, czyli oni mają mecha Godzillę, a my mamy Godzillę zwykłą. Dobra, to chyba zależy, gdzie się zrespimy. W niebieskiej drużynie jest zwykła Godzilla, tu jest mecha. Raczej to dużej różnicy nie robi. Dobra, rozwalmy tą Godzillę. Elo, ziomek.
Okej, Godzilla rozwalona. Nawalamy teraz tutaj w ziomów, dawaj, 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 dobra. Dajemy, dajemy tutaj. I ziomek mnie złapał. Dobra, złapał mnie, ale my go rozwalimy. E, do, dobra, widzowie, prawie go rozwaliliśmy, prawie go rozwaliliśmy. Czyli chodzi w tym trybie o to, kto więcej zniszczy miasta. Nie może tak być, widzowie, my musimy wygrać. Uciekaj mi stąd, uciekaj mi stąd. No bije mi to, dobra. Ciśniemy, widzowie, nie wiem, co mój gadżet robi. Zapomniałem totalnie. Co on robi, ten gadżet w ogóle? Nie wiem, coś... No zapomniałem. Czytałem przed chwilą, widzowie, już nie wiem, naprawdę, no, no nie mam pytań, nie? Naprawdę nie mam pytań. Dobra, co im jeszcze tutaj możemy rozwalić? Halo? Okej. I ciśniemy, ciśniemy, panowie, ciśniemy, tutaj dajemy krzaczki i rozwalamy, i rozwalamy, i rozwalamy, pum, pum, normalnie. Co prawda, jako zadymiarz niszczymy o wiele wolniej. Gdybyśmy byli Godzillą, no to Godzillą rozwalamy mega szybko. Ja powinienem zamiast atakować ludzi, to wtedy tą Godzillą rozwalać miasto, a ja zacząłem rozwalać, widzowie, ziomeczków zamiast miasto. Dobra, bijemy go, bijemy, bijemy, bijemy. Troszkę odwaliłem, troszkę odwaliłem, bo troszkę go nie trafiłem. O, ja nie mogę, widzowie, dobra, nie jest dobrze, ale mamy go, mamy go. Idziemy po Godzillę, nie wiem, jaki mam gadżet, bo już sam nie wiem, no totalnie, totalnie tego nie rozumiem, ale nawalamy go, nawalamy, nawalamy tą Godzillę, dobra, ciśniemy tutaj w krzaki i z krzaków, widzowie, i z krzaków, dawaj, dawaj go. Nie będziesz mi tu rozwalał miasta, gościu. Fikuśna Sigma w ogóle. <laughs> Nie no, nick potężny, dobra, widzowie, piętnaście sekund i kto ma najwięcej rozwalone, albo rozwalimy wszystko, rozwalamy wszystko, dawaj, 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 gościu. Okej, rozwalamy wszystko, rozwalamy wszystko. Tutaj rozwalamy, trzy procent, trzy procent, widzowie, rozwalamy to. Ja to rozwalę do końca, patrzcie to. dwa procent, dwa procent, mamy to. Rozwaliłem, rozwaliłem zmutowaną rosą, widzowie. I mamy w tym, patrzcie, jak tutaj ich dojeżdżałem normalnie, troszkę nie umiem trafiać, wiem. Trochę takie mam jakieś, nie wiem, dzisiaj odpał. Ale dobra, widzowie, wygraliśmy i w tym momencie dostajemy Star Dropa i chyba też jajko, albo później jajko, tak, jajko później. Czyli pierwszy jest Star Drop, ale skoro wygrałem, to tutaj mam pierwsze jajko. Jak zrobię sześć jajek, to pewnie będę mógł je otworzyć. Dobra, to lecimy dalej. Widzowie, w tym meczu jestem mecha Godzillą, także tym razem o wiele, wiele potężniejszą, tylko że gościu mnie tutaj no, rozsmarował tym laserkiem. No ale i tak wygraliśmy, mamy pięćdziesiąt trzy procent do dwóch procent, także tutaj bardzo ładnie to poszło. Patrzcie, jak mnie dojechał, no także tutaj, no ale też nie na to patrzyłem, chciałem po prostu jak najszybciej wbić tam. Jeszcze się dostaje, w ogóle nie zauważyłem tego, ale faktycznie w tym trybie dostajecie jeszcze pucharki, czaicie? Dosłownie, jeszcze macie pucharki, to nie jest wcale takie, wiecie. Okej, jeszcze jedna mutacja, fajnie. Kto to będzie? U, Angelu, Angelu. Mm, umiejętność wyceluj Angelo wystrzeliwuje dwa dodatkowe pociski. No dobra, takie mm, spokojne rzeczy bym powiedział, nie? I mamy teraz dwa jajka już i teraz tak, te jajka, no jestem ciekaw, jak je się później otwiera. To trzeba zdobyć sześć, chyba trzeba zdobyć sześć. Ja mam otwarte o siedem, nie osiem, osiem ma ktoś u nas w ogóle, patrzcie, Maximus, bardzo ładnie. Widzowie, ten kto nie będzie otwierał w ogóle, czyli tutaj od dwudziestego drugiego miejsca mamy Patel i niżej, wszyscy, którzy nie otworzą nawet jednego jajka, no to wtedy, widzowie, będę musiał, nie wiem, czy będę mógł w sumie, ale no wiecie, no po prostu się postarajcie, co nie? Bo razem na to wbijamy, razem wbijamy na to, żeby te jajka żeby to jajo się otworzyło, żeby tego Hypercharge Buzza dostać. Także widzowie, ja robię dalej jajca i zrobimy sobie jeszcze opening z tych sześciu jajek. Mamy już drugą też mutację, także naprawdę potężnie. I teraz dzięki tej mutacji mogę grać tym Angelo i tą mutacją grać sobie na przykład na nokaucie, widzowie, no nie wiem, tutaj, nie? Na nokaucie i szybciej wbić puchary, jeżeli ktoś inny nie będzie miał mutacji, ale raczej dużo osób będzie miało, także może być to takie obustronne, może być, no może być problem tutaj i tutaj. No zobaczymy. W każdym razie, widzowie, idę wbić te jajka i sobie je otworzymy. Ciekawe, jakby tak Jackie grać, ona by chyba szybko rozwalała, wiecie, te budynki. Pójdę na Jackie, mimo że nie ma, wiecie, nie ma tej mutacji, to sprawdźmy, jak się Jackie gra. Znaczy ja sprawdzę sobie, jak się gra. I widzowie, widzimy się, jak już te jajka będę oczywiście otwierał. Dobra widzowie, odbieramy nagrodę i z tego co wiem, to jednak działa tak, że jak jest porażka, to dostajecie Stardropa, jak jest wygrana, to dostajecie jajco. Także ja dostałem chyba trzy jajka. No i mamy kolejną mutację i słuchajcie, jeżeli chodzi o stardropy, to otworzyłem trzy. Mamy mutację do Colta, fajnie, bo mam go bardzo ładnie ulepszonego. Mamy kolejną mutację na bardzo rzadkim, ja zaraz wszystkie dostanę. Mamy mutację na Spike'a, dobra, i ostatnie widzowie jajo, kolejna. Trzy mutacje, dobra, no to grubo. Powiem wam, że naprawdę grubo. No i mamy bazika, no to powiem wam, że te jajka naprawdę ładnie nam się tutaj otworzyły. Mamy jeszcze codziennie do zdobycia te dwa jajka tutaj w Stardropach, także ja jeszcze to zdobędę. A tutaj widzowie, następne za trzy dni dwadzieścia godzin. Tak jak myślałem, co trzy dni, co cztery w sumie dni, będziemy mieli do zdobycia szansę, będziemy mieli szansę zdobyć sześć jajek. Jak przegramy, no to mniej, co nie? Także wygrałem trzy, przegrałem trzy. Okej, rozumiem. No to tutaj, widzowie, trzeba lepiej dobierać postacie, najlepiej Jackie grać, bo jak sprawdzałem, to najlepiej było. Także generalnie no muszę sobie to ogarnąć i wtedy będę już wszystko, wszystko widzowie wiedział, co nie? Patrzcie, mamy pięć mutacji na czterdzieści, także jak na jedno granie, to naprawdę spoko. Poza tym dla klubu zdobyliśmy dziesięć jajek, najwięcej aktualnie, osiemdziesiąt jeden otwarte. Tylko wiadomo, ja tutaj widzowie kupiłem, także generalnie to kupienie jajek, no więcej też się kupi, ale jeszcze nie teraz widzowie, także zobaczymy. Na pewno wbijamy, wszyscy wbijamy. Kto nie wbija widzowie, to wiadomo. Mamy też złoty tydzień, mamy tutaj stardropy z pieniędzmi widzowie za darmo. Też fajna sprawa. No i tak myślę nad tą tutaj Lolą, ale no tak jak mówiłem, szansa w potwornych jajkach, macie też szansę na takiego skina do Broka na przykład. Naprawdę tego jest mega dużo. Może wam dropnąć nawet skin do Buzza tak naprawdę od razu i nie musicie wtedy <laughs> robić. No ale wiadomka, tutaj widzowie cały czas gramy w klubie, więc co, wam dziękuję za obejrzenie i siemano.